Czas na prognozę pogody. Zuza Wirtek-Lewandowska jest z nami. No i jak patrzę za Bałtyk, za twoimi plecami, to aż nieprzyjemnie się robi, prawda?
Dzień dobry. Ach, wieje chłodem.
Ta pogoda jest taka typowo jesienna. Wczoraj usłyszałam, że pogoda jest typowo marcowa. Przecież mamy siedemnasty dzień maja, druga połowa maja. Chcielibyśmy słońce, chcielibyśmy ciepło. Deszcz się przydaje, ale mam wrażenie, że nie w takich ilościach, żeby to tylko nie doprowadziło do jakichś gorszych skutków, bo wiadomo, że jak duża ilość deszczu, to też niedobrze. No i teraz pytanie, Zuzo, do ciebie. Czy ten weekend w całości będzie tak nieprzyjemny?
No, niestety muszę to powiedzieć. I sobota, i zarówno niedziela. Lepiej jak będziemy wychodzić z domu, to wziąć taki rekwizyt, jakim jest parasol.
Albo płaszcz przeciwdeszczowy.
Dokładnie. I ubrać się ciepło, gdyż no, cały czas nad Polską chmury deszczowe, intensywne opady deszczu, do tego silny wiatr. Będzie dość nieprzyjemnie, ale historia zna takie przypadki. Nawet w czerwcu, wyczytałam, że w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym piątym roku, pierwszego czerwca, spadł śnieg, więc są, historia zna takie <laughs> Tak, więc to jeszcze nie jest rekordowa data, jest dopiero siedemnastego maja, spokojnie i na horyzoncie widać słońce.
Nie nastrajasz optymistycznie.
Od wtorku słońce do nas powróci, także zacznie robić się coraz cieplej, ale jeszcze musimy na to poczekać. Końcówka maja będzie zdecydowanie z, z bardziej słoneczną aurą i także nawet pod koniec maja zrobi się bardziej upalnie, ale jeszcze chwilę musimy poczekać. Zaglądamy do różnych zakątków w Polsce. Nad Polskim Morzem już teraz widzimy, są duże fale, silny wiatr wzdłuż linii wybrzeża, ale nie tylko tam, bo i w Polsce centralnej oraz na południu Polski tutaj może silniej powiać i takie, taka skala szarości dzisiaj w przyrodzie, w naturze będzie w całej Polsce, chociaż o poranku jest parę miejsc, gdzie może przywitać nas słońce. Chociażby w Szczecinie, w Zielonej Górze. Tutaj słońca teraz nie powinno zabraknąć, ale w drugiej części dnia tam także na, na niebie pojawią się chmury i opady deszczu. Zapraszam teraz na szczegóły prognozy pogody. Spójrzmy proszę na mapy. I w ciągu najbliższej doby nad Polską jeszcze przemieszcza się deszczowy front atmosferyczny związany z układem niskiego ciśnienia i to on właśnie przynosi nam chmury oraz opady deszczu. I te opady deszczu będą występować w całej Polsce. Sprawdźmy teraz szczegóły. Na Pomorzu, Kujawach i Wielkopolsce na termometrach od dziewięciu stopni w Kołobrzegu i w Gdańsku do trzynastu stopni w Szczecinie. Wiatr umiarkowany, ale momentami może być silny. Na Warmii, Mazurach, Mazowszu oraz na Podlasiu tu także przewaga chmur na niebie. I najchłodniej dzisiaj będzie w Olsztynie, w Suwałkach oraz w Białymstoku siedem stopni, dziesięć stopni w Warszawie, a także w Łodzi wiatr umiarkowany. Na Podkarpaciu, Lubelszczyźnie i w Małopolsce, tak jak w reszcie Polski, przewaga chmur na niebie i opady deszczu. Najchłodniej będzie w Zakopanem osiem stopni, następnie w Kielcach dziesięć, jedenaście w Lublinie, w Rzeszowie, trzynaście stopni w Krakowie, wiatr umiarkowany. Na Dolnym i Górnym Śląsku oraz na ziemi lubuskiej Tu trochę cieplej, bo do piętnastu stopni w Zielonej Górze, a także we Wrocławiu wiatr będzie umiarkowany i dzisiaj także trochę niższe ciśnienie dziewięćset dziewięćdziesiąt dwa hektopaskale, możemy czuć się trochę bardziej senni. A więcej o pogodzie w aplikacji Pogoda Interia. Dziękuję i do zobaczenia.